Halo, witam do trzeciego odcinka naszej serii Future on Friday. Dzisiaj będziemy mówili o ujednoliconej rodzinie wszystkich wielkości fizycznych. Co to znaczy ujednolicenie jakiegoś dużego zbioru? To znaczy z dużego zbioru zrobimy mniej, mniejszy zbiór poprzez odrzucenie podwójnych, potrójnych, podobnych wielkości, równoważnych wielkości i tak dalej. To jest nasz dzisiejszy cel, jeżeli chodzi o wielkości fizyczne. Ponieważ nasze główne założenie było, że wszechświat jest skwantowany, więc będziemy mówili o kwantowych wielkościach fizycznych. Co to znaczy kwant? Jak sobie możemy kwant wyobrazić? Jaką postać mógłby on przyjąć? Wyobraźmy sobie kartkę papieru, którą zwijamy w rurkę i tą rurkę zwijamy znowu w torus, także mamy twór podobny jak na tym rysunku i taki twór, taką cyrkulującą powierzchnię jakiegoś kwantu musimy sobie wyobrazić jako przedstawiciel kwantu. Powierzchnia ta może również pulsować, może się zmieniać co do wielkości od jakiegoś minimum do maksimum i ta rotująca, pulsująca powierzchnia jakąś, jakiejś membrany to będzie nasz ogólnie przyjęty kwant. Naszą konstrukcję ujednoliconej rodziny wszystkich wielkości fizycznych zaczynamy od uniwersalnej jedynki, którą umieszczamy w centrum płaszczyzny rodziny i od niej będziemy prowadzili dwie osie, oś rozmiarów kwantowych i oś czasu kwantowego, periodów rotujących kwantów. Każdy kwant jest opisany jego powierzchnią, gdzie tu tej powierzchni zdefiniowaliśmy jako r kwadrat, rozmiar do kwadratu, i jego czasem, cyrkulującym czasem, czyli dwuwymiarowy czas i dwuwymiarowa powierzchnia, to są dwie wielkości opisujące kwant, każdy kwant w całości. Jedyną rzeczą, którą musimy dołożyć za chwilę, to będzie zależność materiałowa tego kwantu, bo kwanty mamy różne, zależnie od tego, w jakim środowisku one istnieją czy powstają. Jak widzimy na tym pierwszym obrazku, iloczyn częstotliwości i długości daje nam prędkość. Możemy to również tradycyjnie powiedzieć, że jest to mnożenie długości, dzielenie przez czas, z tym, że w fizyce kwantowej nie dzielimy, Mnożymy jedynie przez odwrotności. A zatem centrum naszej płaszczyzny będzie wyglądało tak jak na tym obrazku. Pamiętajmy tylko, że wektor falowy jest odwrotnością długości, a częstotliwość jest odwrotnością czasu. Wykonajmy zatem nasze podstawowe ruchy na płaszczyźnie dynamicznej w ten sposób, że mnożymy każdą następną wielkość poprzez R, jeżeli przesuwamy się w prawo, poprzez K, jeżeli przesuwamy się w lewo. Mnożymy ją również przez czas, jeżeli przesuwamy się na dół, albo przez częstotliwość, jeżeli przesuwamy się w dół. Zgodnie z tym możemy również wykonać mnożenie po diagonalnej, to znaczy jeżeli mnożymy prędkość światła z samym sobą, to otrzymujemy prędkość światła w kwadracie i tak dalej. W kierunku przeciwnym byłaby to odwrotna odwrotność do prędkości światła. Czemu ona jest równa, zobaczymy za chwilę. To, co tutaj przedstawiamy, jest tylko wynikiem mnożenia, tylko i wyłącznie wynikiem mnożenia poprzez długość i czas kwantowy. Żadnych innych czynności nie wykonujemy. To, co stanowi tajemnicę naszego ujednolicenia, to, co stanowi tajemnicę fizyki tradycyjnej, która została odkryta krok po kroku, każda wielkość fizyczna osobno, to jest sprawa nowych nazw, nowych symboli, które nadaliśmy prawie wszystkim wielkościom fizycznym. I tu widzimy, że rozmiar naszego kwantu w kwadracie jako powierzchnia została oznaczona przez wielkość fizyczną A. Wielkość ta mnożona przez R daje nam nową wielkość fizyczną, którą nazwiemy pędem. Mnożenie jej przez R jeszcze raz daje nam działanie jako wielkość fizyczna, której uniwersalną wartość jest stała Plancka. W tym momencie jesteśmy w stanie już podać bardzo ważny pierwszy wzór fizyki kwantowej, wzór de Broglie'a, który łączy działanie kwantowe z kwantowym pędem i rozmiarami kwantu, albo też w postaci podanej przez de Broglie'a, że pęd jest równy działaniu razy wektor falowy. A zatem podkreślmy jeszcze raz, nie wykonaliśmy tutaj żadnej tajemniczej operacji, jedynie nazwaliśmy wielkość powierzchni jako r kwadrat, wielkość momentu jako r do trzeciej i wielkość działania jako r do czwartej. W kierunku odwrotnym nazwaliśmy wektor falowy w kwadracie jako Laplacian i wektor falowy w trzeciej potędze jako gęstość przestrzenną. To są wielkości fizyczne, których używamy na co dzień w fizyce tradycyjnej, podobnie jak czas w kwadracie czy częstotliwość w kwadracie. Spróbujmy teraz zastanowić się, jaka wielkość fizyczna musiałaby być umiejscowiona poniżej powierzchni, poniżej symbolu powierzchni.
Jest to wielkość bardzo ważna w fizyce i to jest masa kwantowa. Masa kwantu to znaczy, że każdy kwant, którego rozmiary, którego powierzchnię znamy i którego czas własny znamy, ma również określoną masę. Te dwie wielkości fizyczne definiują masę jednoznacznie. Ta nowa definicja masy jest jednym z najważniejszych odkryć ujednoliconej fizyki i o tej, o tej definicji musimy pamiętać, jeżeli dyskutujemy kwantowe właściwości naszego wszechświata. Jeżeli zdefiniowaliśmy masę, to również zdefiniowaliśmy energię, dlatego że, jak widzimy, mnożenie jedynki, jedynki uniwersalnej przez kwadrat prędkości prowadzi nas, nas po diagonalnej w prawo do góry, a zatem masę pomnożoną przez c kwadrat musimy zdefiniować jako energię. Innej możliwości nie mamy, podobnie jak Einstein takiej możliwości nie miał. To jest naturalna, te, naturalna zależność między masą i energią, jeżeli zdefiniujemy te wielkości w sposób, który podaliśmy poprzednio. Najbardziej znaną wielkością wektorową w fizyce tradycyjnej jest siła F. Siłę znajdziemy jako wielkość umieszczoną pomiędzy kwantową cyrkulacją a energią. W następnym kroku możemy uzupełnić dynamiczną płaszczyznę wielkości fizycznych na wszystkie wielkości, które potrzebujemy, potrzebowaliśmy w fizyce tradycyjnej. Jeśli na powyższym obrazku nie znajdujemy jakiejś wielkości fizycznej, to znaczy, że ta wielkość jest równoważna do jednej z tych podanych na tym obrazku i o te nie musimy się martwić. One wszystkie zostały zdefiniowane tak w tradycyjnej fizyce, że są równoważne do jednej z tych tak zwanych bazowych wielkości fizycznych pokazanych na rysunku. Ta uwaga dotyczy wielkości dynamicznych, ale jak widzimy na dole tabeli dynamicznej, płaszczyzny dynamicznej mamy już kilka wielkości elektrycznych, pojemność elektryczną, przewodnictwo elektryczne. To są wielkości zdefiniowane klasycznie jako wielkości dynamiczne, a nie elektrodynamiczne. Natomiast tradycyjne wielkości elektrodynamiczne musimy umiejscowić na osobnej płaszczyźnie, dlatego że ich definicja została historycznie odseparowana od wielkości dynamicznych. Maxwell połączył, jak mówiliśmy, wielkości magnetyczne z elektrycznymi i utworzył wielkości elektrodynamiczne, które razem tworzą podobną płaszczyznę jak płaszczyzna dynamiczna, z tym, że wielkością centralną jest tutaj nie jedynka, ale indukcja. Indukcja magnetyczna równoważna gęstości prądu. Nasza ujednolicona rodzina zaczyna być coraz bardziej skomplikowana, ponieważ staramy się opisać, przedstawić przy jej pomocy wszystkie wielkości fizyczne wynalezione do tej pory. Jak wiemy, wielkości fizyczne mają nie tylko symbol, ale mają również wielkość uniwersalną, to znaczy liczbę, która, którą się jej przypisuje w jakichś określonych warunkach uniwersalnych. Te wielkości fizyczne mają również jednostki. Taka płaszczyzna, na której, która przedstawia nie tylko właśnie symbole, ale i Wartości uniwersalne, jednostki fizyczne, ale jednocześnie naszą jednolitą definicję, to znaczy powiązanie każdej wielkości fizycznej z kwantowym okresem i z kwantową powierzchnią. Te, te definicje są pokazane w lewym górnym rogu. To jest pełna definicja wielkości fizycznych, wielkości, które tradycyjnie zostały zdefiniowane, jak powiedzieliśmy, niezależnie od siebie, ale dają się przy pomocy naszej jednolitej definicji powiązać z uniwersalną jednością w centralnym punkcie naszej dynamicznej płaszczyzny. Zarówno ta dynamiczna płaszczyzna, jak i elektrodynamiczna płaszczyzna zawierają wszystkie potrzebne informacje, ale tych informacji nie musimy się uczyć w żadnym wypadku na pamięć. Wszystkie wielkości elektrodynamiczne możemy znaleźć na płaszczyźnie dynamicznej, ale w postaci kwadratów tych wielkości elektrodynamicznych. Oznacza to, że ich definicja była tak dobrana, że wielkości kwadratowe przyjmują charakterystyki wielkości dynamicznej. Ładunek elektryczny w kwadracie jest równoważny masie pomnożonej przez długość kwantu. Siła dynamiczna jest równoważna prądowi elektrycznemu w kwadracie i tak dalej. Pozostaje nam do zrobienia tylko jeden ostatni krok. Wszystkie definicje, które zebraliśmy poprzednio, można przedstawić przy pomocy jednego, jedynego wzoru. Ta uniwersalna definicja oznacza, że każda wielkość fizyczna, którą wymyśliliśmy do tej pory w fizyce tradycyjnej, może być przedstawiona jako jej uniwersalna wartość x ze znaczkiem u pomnożona przez czynnik materialny, o którym będziemy mówili w następnych odcinkach, do potęgi n. Ta potęga n jest uzależniona od miejsca, w którym dana wielkość fizyczna się znajduje. C oznacza tutaj numer kolumny, R oznacza numer rzędu, w którym się dana wielkość fizyczna znajduje. Ta jednolita definicja wszystkich wielkości fizycznych oznacza, że praktycznie te wszystkie wielkości fizyczne stanowią raczej balast dla fizyki niż jej urozmaicenie czy też rozszerzenie. Technicznie jesteśmy tak do nich przyzwyczajeni, że nie, nie będziemy w najbliższych dziesiątkach lat w stanie odrzucić wielkości fizyczne tradycyjnej fizyki. To, co opisujemy tutaj jako opis wszechświata, dotyczy naturalnie nie tylko techniki, ale zrozumienia, jak świat, jak wszechświat powstał, zrozumienie, jak materia żywa i nieożywiona razem ze sobą współpracują, i o tych rzeczach będziemy mówili w następnych odcinkach, do których serdecznie zapraszam.